Wszystko zaczęło się ponad 20 lat temu. To były początki mojego biznesu i zaczęło się od szkoły paralotniowej Altus. To była malutka, jednoosobowa firma i wówczas bardzo dobrze to wszystko funkcjonowało. Aktualnie oprócz szkoleń na paralotniach w ramach Altusa szkolimy pilotów samolotów ultralekkich w ramach działalności SilesianAir. Dysponujemy 5 samolotami ultralekkimi. Oprócz szkoleń dużym powodzeniem cieszą się usługi lotnicze, zwłaszcza loty widokowe po typowych trasach naszego rejonu, jak Jura Krakowsko-Częstochowska czy lot na Podhale. No nie ukrywam, że firma w ostatnim roku bardzo się rozwinęła. Ten rozwój pociągnął za sobą konieczność jeszcze większego zaangażowania, zatrudnienia kolejnych osób, pozyskiwania coraz większej ilości klientów i kontakt z nimi. I tu pojawił się ImCRM. W jednym momencie całe to przedsięwzięcie samolotowe, paralotniowe, handlowców, współpracowników, klientów mogłem uporządkować i zamknąć w jednej wirtualnej przestrzeni. Mogłem to wszystko zabrać ze sobą pod pachę w laptopie i pojechać w górę. Mogłem wreszcie, po kilku latach niemal fizycznego przywiązania do firmy, wrócić do mojej pasji, jaką są wędrówki wysokogórskie. ImCRM działa w chmurze. Dzięki niemu przekonałem się do rozwiązań typu cloud. Co mogę powiedzieć o oprogramowaniu w chmurze? Jest tanie, zawsze dostępne, nie potrzebuję zatrudniać informatyków, żeby je wykorzystywać. W jednym zdaniu, bez problemów pozwala mi zarządzać pracą firmy. ImCRM pozwala mi kontrolować i zarządzać firmą z dowolnego miejsca na świecie. Jestem w Alpach, albo w górach Meksyku, albo w Atlasie i w każdej chwili mogę obejrzeć notatki i maile wymieniane z klientami. Mogę dać moim pracownikom wskazówki dotyczące każdego pilota. Mam ciągle aktualną bazę na temat sprzętu i towaru w obrocie. ImCRM pozwala mi jednym zerknięciem na wykresy podsumować miesiąc i skuteczność moich handlowców. Dzięki temu mogę łatwo podejmować decyzje i mieć nowe perspektywy. Można powiedzieć, że teraz moja globalna aktywność przekłada się na zyski. Jak znalazłem ImCRM? Zaczęło się od poszukiwań wykonawcy serwisu internetowego. Oferta InvestMag wydała się najbardziej kompleksowa. Pierwszym etapem naszej współpracy było stworzenie strony www.samolotyśląsk.pl. Kolejny etap to zmiana zarządzania firmą. Tak poznałem ImCRM. Teraz InvestMag obsługuje kompleksowo moją firmę w internecie.
Sukces mojego biznesu, śmiało powiem każdego biznesu, to komunikacja. Wewnątrz firmy, w ramach struktur pomiędzy pracownikami i na zewnątrz, z klientami i kontrahentami. ImCRM pozwala połączyć te wszystkie komórki w taką swoistą sieć. Każda konwersacja, każdy kontakt pracownika z klientem jest widoczny przeze mnie. Wiem, czego oczekują i co lubią. Dzięki temu doświadczeniu jestem w stanie jeszcze lepiej dopasować ofertę do potrzeb klienta i skutecznie zwiększać sprzedaż. Zetknięcie z tak nowoczesną technologią jest dla mnie bardzo ciekawym doświadczeniem.